Najlepszym sposobem, aby ożywić ogród, są byliny. Istnieje tysiące różnych gatunków w różnych kolorach i rozmiarach, a także wiele gatunków, które przyciągają pszczoły i motyle do ogrodu. A to ważne, więc z pewnością przyda im się pomocna dłoń. Słyszycie? To właśnie pszczoły i trzmiele. Świetnie, nie? Właśnie o to nam chodzi. Jeżeli chcemy zadbać o różnorodność w ogrodzie, to potrzebujemy nie tylko różnych rodzajów roślin, ale także roślin o różnych okresach kwitnienia. Weźmy na ten przykład perowskię łobodolistną. Kwitnie przez trzy do czterech tygodni, zaraz po tej tu pelargonii, która zakwitła wiosną.
Iets te beleven voor die kleine vlinders.
Wystarczy trochę wysiłku, a ogród może stać się domem dla ponad dwudziestu różnych gatunków motyli.
Nou, dus eigenlijk vaste planten, maar dan vooral voor de vaste planten die heel veel nectar hebben.
Nieźle, co? Nie możemy zapomnieć też o bylinach, w szczególności tych, które są obfite w nektar.
Want daar houden ze Verder houden ze ook heel erg van warme beschutte plekken in de tuin.
Nasi nowi lokatorzy go uwielbiają. Uwielbiają też ciepłe, zacienione miejsca.
En als je dan geen ruimte hebt, omdat je bijvoorbeeld een balkon of een dakterras en je hebt geen kans op planten die border neergaan, dan kun je natuurlijk gaan voor grote potten.
Sprawdźcie, czy macie miejsce na obwódki, a jeżeli nie, to oczywistym wyborem są duże donice, w których możecie zasadzić wiele różnych gatunków bylin.
Die zet je daar gewoon in. Soorten vaste planten.
Weźmiemy fioletową jeżówkę, zawilca, żurawkę i po prostu ułożymy je wszystkie razem.
Witte slobberhoed, herfstanemoon, reuzenraaf. Gewoon lekker bij elkaar. Zo.
Tyle radości. Domek dla motyli jest gotowy. Ładnie wygląda, ale najśmieszniejsze jest to, że właśnie odwiedził mnie trzmiel.
Gaaf is dat ik gelijk al bezoek gehad van een hommel. Uiteindelijk gaat, uh, komen de insecten in je tuin. Hoe gaaf is dat?
Fajnie, prawda?
Maar er zijn verschillende soorten vlinders.
A do tego jeszcze mamy motyle i ćmy.
Je hebt dagvlinders en nachtvlinders. En veel mensen weten niet dat er eigenlijk veel meer nachtvlinders zijn dan dagvlinders.
Wiele osób nie wie, że w rzeczywistości jest więcej ciem niż motyli i że lubią one różne rzeczy, na przykład bardzo silnie pachnące kwiaty nektarowe, takie jak ten, wiesiołek, albo ten, floks.
En die houden heel erg van andere dingen. Zij gaan namelijk specifiek voor hele sterk geurende nectarbloemen zoals deze. Teunisbloem of deze salvia.
Motyle są ważne, okej.
Sterker nog, bijen bestuiven zijn daar ook afhankelijk.
Ale nie możemy zapomnieć o pszczołach.
Er zijn verschillende soorten vaste planten.
W rzeczywistości to one zapylają i musimy pamiętać, że wszyscy jesteśmy od nich zależni.
Zoals deze. Dit is de salvia, een hele mooie plant. We hebben natuurlijk de lavendel bekender.
Jest kilka rodzajów bylin, które pszczoły uwielbiają, jak ta, szałwia.
Deze zijn, nou ja, keuze genoeg.
Bardzo piękna roślina.
Het is ook in de kelder kijken.
Mamy też oczywiście bardziej znaną lawendę, no i oczywiście tymianek.
Planten beetmaken zoals kruid.
Mam nadzieję, że spodobały Wam się niektóre pomysły. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o bylinach, odwiedźcie stronę Perennial Power.